Cześć, mam na imię Monika i witam Was w moim programie pod tytułem Zaprojektuj swoje życie świadomie. Jest to program dla tych, którzy chcą zamanifestować każde swoje marzenie za pomocą prawa przyciągania, za pomocą prawa założenia i tysiąca innych praw, które tylko próbują wytłumaczyć to, jak działa ten świat. Natomiast prawda jest tylko jedna. To wszystko jest tylko naszym lustrzanym odbiciem, a dokładnie lustrzanym odbiciem tego, co dzieje się w nas, tego, co w nas wygrywa, naszych wierzeń, naszego podejścia do życia. Lustrem tego, czy jesteś pozytywną osobą, czy negatywną, czy chcesz, czy nie, czy rozumiesz, czy nie, czy wierzysz i tak dalej. Dzisiaj bardzo szybko chciałabym poruszyć temat paradoksu, ponieważ jest takie jedno miejsce, które nie do końca rozumiemy, a mianowicie skupianie się na czymś i odpuszczanie. To jest temat, który rzeczywiście krąży gdzieś w nas i my tego nie potrafimy poczuć. Natomiast ja dzisiaj myślę, że przynajmniej postaram się wytłumaczyć Wam to w taki sposób, że to zaiskrzy i że będziecie potrafili zrobić z tym porządek i w końcu zaczniecie manifestować wszystkie swoje marzenia. Pierwszą bardzo ważną rzeczą jest to, że manifestacja to nie jest pojawienie się czegoś, czego nie mamy, nagle w naszej rzeczywistości. My tak podchodzimy do tego, tak? Czyli my uważamy, że to marzenie jest z boku i my chcemy technikami i różnymi próbami zamanifestować, czyli chcemy, aby to nagle pojawiło nam się w naszej rzeczywistości i my wtedy jesteśmy tacy zachwyceni i to jest takie wow i takie niesamowite, tak? I uważamy, że to jest coś, co jest ponad i takie bardziej niż to, co robiliśmy do tej pory. Natomiast to nie jest prawda. Manifestacja polega na tym, że to Ty pozwalasz sobie w sobie, aby to mogło pojawić się w Twojej rzeczywistości, rozumiejąc, że każda wersja już istnieje i Ty, manifestując doświadczenie, po prostu wchodzisz w tą nową rzeczywistość i tylko dlatego ona jest w stanie Ci się pojawić tu i teraz. Nie istnieje nic innego niż tu i teraz, tak? Pamiętajmy o tym. My często natomiast żyjemy w naszych głowach przeszłością lub mówimy o czymś w czasie przyszłym. Dlatego nigdy nie używamy tych czasów, tak? Używamy tu i teraz, czyli ja to mam, ja tym jestem, ja tym wibruję, ja to czuję, ja to rozumiem tu i teraz. My bardzo często czekamy na spełnienie manifestacji, czyli my próbujemy coś zamanifestować i pytamy się siebie lub Tutaj na przykład w komentarzach, kiedy to się pojawi, tak? Czyli my mamy w głowie pytanie, kiedy w końcu nam się to przytrafi. Czyli tak jak mówię, nam wydaje się, że tego jeszcze nie ma i chcemy, aby to się pojawiło. Jeżeli poczujesz klimat tego, że to wszystko już istnieje i że manifestacja polega na tym, że Ty przechodzisz z jednego pokoju do drugiego. Bardzo często wiele osób wtedy mówi o tych równoległych rzeczywistościach. Ja to lubię porównywać sobie właśnie do tych pokoi, tak? Czyli to gładkie przejście do tego nowego pokoju, który wygląda podobnie, ale już nie jest taki sam, tak? Czyli ja w tym nowym pokoju czuję się inaczej, jestem już inną osobą, ja tutaj już spełniam swoje marzenia, już mam te moje marzenia, już je doświadczam. Natomiast to przejście to jest ta codzienność, która tak bardzo odpycha nas i przez którą nie spełniamy tych marzeń. Ponieważ tak, można przeskoczyć sobie do tej nowej rzeczywistości, ale jednak ciągle my płyniemy. Czyli możesz sobie to wyobrazić, że my często jesteśmy jednak jeszcze jedną nogą w tym, co dzieje się teraz. I to jest bardzo normalne. Czyli to, co widzimy, to jest tylko efekt tego, co wydarzyło się już wcześniej, tak? My to cały czas manifestujemy, ponieważ my żyjemy cały czas tą samą wibracją. Dlatego poprawna manifestacja polega na tym, że ja tu i teraz już czuję się inaczej. Czyli to wszystko dookoła już nie ma dla mnie żadnego znaczenia, ponieważ ja już wiem, jak się czuję w nowej rzeczywistości, pomimo tego, że to, co widzę, jeszcze jest. Czyli ja stoję jedną nogą w starym pokoju i w nowym. To wszystko już istnieje, więc manifestacja polega na tym, że ja odnajduję w sobie już to uczucie i to uczucie we mnie wygrywa, a nie to, co widzę cały czas jeszcze przed oczami. Jeżeli pytasz się, kiedy spełni Ci się Twoja manifestacja, no to odpowiedzią na to pytanie jest teraz, bo to nie spełnia się za jakiś czas, tylko to spełnia się automatycznie. Ty synchronizujesz tu i teraz z rezultatem, na który jesteś w stanie sobie pozwolić. Dlatego my często widzimy na przykład nasze marzenia u kogoś innego. To inni się zakochują, to inni mają te domy, to inni podróżują. Coś takiego dzieje się w Twoim życiu tylko dlatego, że Ty synchronizujesz ze swoją wersją siebie, która widzi to tylko u kogoś innego. Natomiast jeszcze nie czuje tego u siebie. Czy nie ma takiej rzeczy, której nie mógłbyś lub nie mogłabyś mieć, o ile zaczniesz synchronizować na co dzień z tą nową rzeczywistością, czyli z tą nową wersją siebie, która już spełnia swoje marzenia. I ten paradoks, o którym dzisiaj chciałabym powiedzieć, to jest właśnie ten moment Tego, że ciągle widzimy stary news, ale już czujemy nowy. Czyli skupiamy się na czymś i odpuszczamy. Ale właśnie, nigdy nie odpuszczamy marzeń przecież. Przecież my nie możemy odpuszczać swoich marzeń, ponieważ w momencie, kiedy odpuszczamy marzenia, stajemy się bardzo nieszczęśliwi, tak? Te nasze marzenia są naszą drogą. Ekscytacja, coś, co nam się podoba, to, o czym marzymy, to jest nasza droga. Jeżeli natomiast nie czujesz jeszcze tych marzeń, a czujesz tylko niezadowolenie, no to pamiętaj, że Twoją drogą jest przeciwieństwo tego bólu, tego cierpienia, tego, jak się czujesz. Ale wracając do tematu. Kreowanie, tak? My to rozumiemy, czyli zamykamy te oczy, kreujemy, wyobrażamy sobie, nadajemy kształt, to jest bardzo potrzebne, bo jeżeli tego nie zrobisz, no to jak nadasz kształt, tak? Oczywiście, że można tylko podążać za uczuciem szczęścia, ale dobrze jest widzieć tymi oczami wyobraźni, kto, z kim, z jaką wersją tego człowieka chcesz być, kim ty wtedy jesteś, jaki dom, jakie meble, gdzie, jakie miejsce na świecie i tak dalej. To jest pierwsza rzecz. Natomiast to odpuszczenie polega na tym, że odpuszczam, czyli odbieram emocje temu, co dzieje się teraz. Tak, to jeszcze może trwać, bo tak jak mówię, to się musi przemienić. To jest proces, który nam wydaje się taki niesamowity, ponieważ to wszystko dzieje się tak jakby poza sceną. I my tego nie rozumiemy, tylko dlatego, że jesteśmy bardzo mali. My w tym doświadczeniu mamy ograniczenia. Dlatego w momencie, kiedy nagle spełnia nam się marzenie, czyli lub pojawia nam się ta manifestacja, wydaje nam się takie niesamowite, ponieważ my nie widzimy tego z tyłu. A prawda jest taka, że tutaj cały czas to wszystko dzieje się w tobie. Rano, wieczorem, w nocy, na spacerze, na basenie, gdziekolwiek. I my wtedy to nazywamy tym bridgingiem, tak? Czyli tym mostem, że przechodzimy do tej nowej rzeczywistości, czyli do tego nowego pokoju. Natomiast to, że to cały czas jeszcze jest w Twojej rzeczywistości, no to tak jest, tak jest często. I tak wszyscy przechodzimy przez tą rzeczywistość. Ale w momencie, kiedy zrozumiesz, jaką masz w sobie moc i że to wszystko zależy od Ciebie, no to odbierając znaczenie temu wszystkiemu, co Ci się nie podoba i skupiając się, czując się Pozwalając sobie na to, aby to wszystko działo się w Tobie, otwierając te oczy, będziesz co chwilę widział lub widziała nowe efekty. Jeżeli chcesz zobaczyć, z czym teraz synchronizujesz, no to przede wszystkim zobacz, tak, otwórz oczy i popatrz dookoła. A po drugie, moim ulubionym takim momentem, aby siebie sprawdzać, jest to, aby wyjść na zewnątrz i patrzeć na billboardy lub lubię na przykład słuchać radia, tak? I piosenek, które akurat przez przypadek pojawiają się, tak? Które nagle słyszę. Nie, przypadki nie istnieją, tak? W momencie, kiedy już wygrywa w tobie ten nowy pokój, ta nowa rzeczywistość, kiedy ty już ze spokojem jesteś tutaj, pomimo tego, że, tak jak mówię, jeszcze tą jedną nogą jesteś w tej starej rzeczywistości, to wtedy ta rzeczywistość, ta codzienność zaczyna ładnie wyglądać. Ładnie, czyli nagle widzisz te same numerki, nagle wszędzie znajdujesz parking, tak? Wolny parking, wszędzie jest zielone, ludzie się uśmiechają. Ta rzeczywistość zaczyna tak gładko i delikatnie wyglądać. To jest znak, że jesteś na dobrej drodze. To jest znak, że to jest ta atmosfera, w której jest szansa dopiero teraz, aby pojawiło Ci się to Twoje marzenie, które tak naprawdę cały czas się manifestuje, tylko że Ty, będąc po prostu człowiekiem, nie widzisz i nie rozumiesz tego wszystkiego, co dzieje się za Tobą. Nam naprawdę tylko wydaje się, że jesteśmy tacy malutcy, a tak naprawdę ten cały świat jest nami i to jest coś, co jest dobrze poczuć i to jest coś, co dobrze jest, czym dobrze jest zacząć wibrować. Dlatego paradoks, o którym dzisiaj mówię, polega na tym, że skupiamy się już na tym nowym i odpuszczamy to stare, pomimo tego, że to jeszcze jakiś czas może się pojawiać. Czasami bardziej, czasami mniej. Pamiętaj, to jest tylko efekt Ciebie, tak? To jest tylko efekt Ciebie. Więc jeżeli chcesz specyficzną osobę, chcesz zdrowie, chcesz pieniądze, chcesz inny świat tu i teraz, to otwórz te oczy w tym momencie i zacznij czuć ten nowy świat właśnie tu i teraz. I sami zobaczycie, jak od razu to wszystko zacznie dostosowywać się do Ciebie, bo to wszystko tylko zawsze dostosowuje się do Ciebie, ponieważ to wszystko jest tylko efektem Twojej synchronizacji z tym, co dzieje się w Tobie. Ok, trzymajcie się, buziaki. Do zobaczenia. Bye!